Nie chcę tego zamykać. Włóż ten kapelusz, no! O Boże, kurde, jak on leci. Nie no, to jest powalone, co ja mam zrobić? Hej, cześć, z tej strony Xen. Witam was w kolejnym odcinku z gry The Joy of Creation Story Mode. No i co? Piwnica. Nareszcie ta cholerna piwnica. Jestem ciekaw, co tam będzie. Przeszliśmy ten office, także lecimy dalej.
Do you believe in spirits? Many do. Many claim they've seen one or have heard stories of people being haunted by these white figures or oily shadows. My dad made a game series about it. A horror franchise, in fact. It was his shining achievement. Apparently, there was a time when everybody knew about it, all over the world. Clothing, toys, accessories, board games, you name it. Five Nights at Freddy's was everywhere. There were even rumors of it getting a movie. <laughs> Well, it didn't last long anyway. Nobody remembers it anymore, nor the characters, the games, or my father. After that night, it all went away. Nothing lasts forever, and that's why I don't believe in spirits. Everyone has to die. Everything has an end at some point. Even if that point comes sooner than you'd wish.
Oj, Freddy. Siema, Freddy.
Hello?
O Jezu.
Kids? Are any of you there? I found your note.
Będzie tak wyglądać?
Daddy's here. You must be really scared, but I'm here.
Co tu się dzieje? Jen! Boże, co to miało być?
Why are you doing this to us? Why? Just leave us alone, you monsters! I created you. Freddy, Bonnie, Chica, Foxy. How is this happening? What are you? You are not them. You're just using their faces. What are you? Your creation.
Ty, szota dostaliśmy od kogoś. Your creations? O kurde. Jestem ciekaw, co to będzie w ogóle. Jak będzie wyglądać na noc, co jest? Press that move, left click to interact with. Okej, dobra. Czyli standardowo. Chodzimy, ale latarkę przynajmniej mamy teraz. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Bo latareczka to zawsze jest dodatkowy klimacik, dodatkowy strach. W więzieniu jakimś jesteśmy?
To jest. Oż kurde. Dobra. Co jest? Obudziłeś się. No obudziłem się i co? Istniejesz, żeby nas wypuścić. Okej. Wypuść nas. Otwórz drogę. Albo spal się z resztą z nich. Okej. To wszystko, tak? Co ja mam zrobić? To wszystko? To jakoś działa na czas czy coś? Mamy 6. Jakąś szóstkę. Ale błyszczą te lampy, Boże. Bez przesady. Co mamy zrobić tutaj? Mamy szóstkę. O co chodzi? Mamy 6 rzeczy jakieś znaleźć? No, złe przeczucia coś. Tu nic, tu nic. No, wyjść się raczej nie da z piwnicy, ale no możemy zobaczyć. O co chodzi? <laughs> O, właśnie. Jezu, się wystraszyłem. 6. Nie wiem, zaśmiał się i jest lampka zapalona. Coś się chyba zmieniło? Czy nie? Don't come close. Come back. O co chodzi? Co to jest? Co to jest do cholery? O. Ja się chowam może. Nie wiem. <sighs> Coś tu może. Ja muszę tutaj zrobić, co? Ja nie chcę do tego stwora wychodzić. Nie no dobra, musimy wyjść chyba. Co jest? Inaczej jest. We come from the fire. Jest 5. But our body. Nasze ciała pochodzą z ognia, ale nasze ciała potrzebują... A, potrzebują tego. Potrzebują kształtu. Musimy znaleźć jakieś przedmioty. Je podpalić? Ale jak? A, chyba w tym... Tak, piec się pali. Dobra. Co musimy znaleźć? Bonnie chyba miał gitarę, Freddy miał mikrofon, albo kapelusz chyba? Jakieś takie charakterystyczne rzeczy, coś tutaj jest. O! Hak. Ocie, panie. Boże. O!
Co to było? Ale mnie ciary przeszły, nie spodziewałem się w ogóle. Ja pierniczę, co to było? Huh. Już na start jumpscary. Spoko, spoko. Nie, już od początku. Nie, dobra, jest 5. Ale to jak mam się spodziewać? Nie wiem jak mam się spodziewać potwora czy coś. Chyba tak mam się spodziewać potwora, dobra. Nasłuchujmy, nasłuchujmy. Tak, tu też jest, dobra, nieważne. Czyli tam coś będzie. Ja pierniczę, ale jeszcze muzyka taka powalona. No ale tutaj nic się nie dzieje. Dobra, jeszcze raz spróbujemy, najwyżej jumpscare będzie. <gasps> Jezu, co to jest? Czekaj, czyli jak się patrzy na niego, to on nie znika? Gdzie on jest? Co ja mam zrobić? Dobra. Pierwszy. Gdzie on jest? Ja pier... You are not safe, go back. Okej, Jezu, co to za obrazy? Okej. Co, mam czekać? Chyba... Nie, chyba to jest tak, że jak wchodzę, to jest koniec i jeszcze raz muszę wejść. Dobra, zamykam oczy. Nie. Ulala. Dobra. Czyli znalazłem hak, muszę znaleźć ciasteczko, gitarę i czapkę. Dobra. Tylko gdzie jest ten stwór? Ja nawet nie wiem, co to jest. Znaczy, no to nie jest żaden animatronik chyba. Jakiś taki... Nie mam pojęcia, naprawdę. Dobra, tu jeszcze się kurza.
Tu będzie? Nie, tu mi warczy. A gdzie może być kapelusz na przykład Freddy'ego? Bo w sumie kapelusza. W szafie pewnie będzie gitara, tak coś czuję. Kapelutek? Freddy? Kapelutek mi daj swój, proszę cię. Tu nie ma czegoś? Nie. Ty, no to gdzie to może być? Tu nie. Jest, gitarka. Dobra. Uciekam. Uciekam, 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 uciekam. Nie wiem, co to było. Nie chcę wiedzieć. Uff, widzę, że to pomieszczenie to jest taka ulga. Okej, poczekamy chwilę. Uff, nie no, mocna jest ta, mocna jest naprawdę. Piwnica jest mocna. Dużo mocniejsza niż jakiś kurde office. Dobra. Pozostało ciastko. I kapelutek. Gdzie jest cholerny kapelutek? To będzie taki tytuł. <laughs> Gdzie jest ten... Oj. Co się stało mi z myszką? Samo mi ruszyło na 360 nagle. Dobra, szukamy kapelusza. Czyli na pewno to ciastko będzie ostatnie. Chociaż tutaj już nie ma odgłosów dziwnych. Nie. Tutaj nic nie ma. Gdzie może być ten Tu jest kapelusz! Ocie w dupę. Siema. Mam jakoś kucać coś? Nie. Nie, no on jest straszny. Boże. O kurde. Jeszcze raz. Nie, no dobra. Już mniej więcej wiem, co zrobić i tak dalej. Ale no jest to chore. Jest to chore. Dobra, mamy pierwsze. Ten tu zniknął. I tak, musimy znaleźć wszystkie rzeczy. Tylko ja nie wiem, jak tego Freddy'ego zebrać. Chyba że ja muszę Freddy'ego i Chikę zebrać naraz i wrzucić obu. Ale no, jak ja mam podejść tam? No dobra, no. To spotykamy się, jak będę już miał kapelutek.
Dobra, jest kapelutek. Teraz pytanie, czy on się będzie odwracał jak... Nie. Z tego co słyszałem, on jak się nie patrzy na niego, to on się rusza. Jest taki kurde SCP-173 normalnie. Dobra, i teraz spróbujemy. Nie, musimy to zrobić jakoś dziwnie. Może jakoś tak? No nie mogę, no. Chyba że... O! Wezmę kapelusz. Cofnę się do tych drzwi i może on zniknie. Dobra. Nie wiem, czy tak mogę z kapeluszem, czy on mnie nie dojedzie. Nie no, mam kapelusz w ręce, dobra. Teraz co? Nie no, on tam jest. Ty, to jak ja to mam zrobić? Ty! Dobra, go. No włóż się! Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Nie chcę tego zamykać. Włóż ten kapelusz, no! O Boże, kurde, jak on leci. Nie no, to jest powalone, co ja mam zrobić? Dobra. Jeszcze raz. Muszę się dowiedzieć, jak zebrać tego cupcake'a jeszcze. W sumie, bo mi cały czas warczy. Dobra, no to lecimy jeszcze raz. Że zrobię cięcie, jak już będę w tym samym miejscu, co wcześniej. Dobra. Jesteśmy. Tym razem spróbujmy wziąć cupcake'a. Tylko, no właśnie, to jest ten problem, że on mi warczy tu. Muszę poczekać? Tak, on kończy warczeć. Ty, mam. O Boże! Ja pierniczę. Nie wiem. <laughs> Nie wiem, co tu się odwala, naprawdę. Dobra, dwie rzeczy wrzuciłem. Spróbujmy wziąć czapeczkę. Dobra. I teraz spróbujmy wziąć cupcake'a. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł w sumie. Jest on jest straszny. Tu może musimy iść jakoś?
No nadal nic. Dobra. Ta w tle ta muzyczka. Ty, on zniknął. Czyli co teraz to? Ostatnia rzecz. Poczekajmy, aż skończy warczeć. Dobra, gdzie jest ten śmieć? Ja nawet nie patrzę. Nawet nie patrzę. Spaliło się. Udało nam się. Przeszliśmy. Ja jeszcze się wrócę na wszelki wypadek. O, nie, fajna jest, ciekawa jest ta noc. Naprawdę jest ciekawa, dużo ciekawsza niż ten office jakiś. Dobra. Wydaje mi się, że to tyle byłoby na ten odcinek. Resztę przejdziemy sobie już w następnym. Dziękuję naprawdę wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia i pa pa!